Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy utwór zespołu of Monsters and Men pod tytułem Dirty Paws. Główny riff z tego utworu gramy. Pierwsze, kapodaster na trzecim progu i mamy od drugiej struny zero, dwa, dwa. Oczywiście zero, no bo mamy kapodaster. I mamy zero, dwa, dwa i teraz tak gramy. Druga, trzecia, druga, czwarta. I to gramy dwa razy. Tylko za drugim razem właśnie puszczamy, żeby było puste. Czyli druga część. Łapiemy akord C i mamy tak, po tych samych strunach, tylko drugi dźwięk będziemy robić hammera i mamy w pierwszej części, później za drugim razem nie ma. Jeszcze raz. Trzecia część jest tak samo, mamy tylko bez tego hammera. I pierwsza, druga, trzecia. Czwarta część, mamy akord F maj siedem, jeden, dwa, trzy od struny B. jeden, dwa, trzy. I teraz gramy tak samo, tylko struna niżej i też będziemy robić hammera, czyli mamy jeszcze raz, trójka, struna D, na G ten hammer. Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to bridge między częściami. I tutaj gramy na power chordach. Jako że mamy kapodaster, to możemy yy, nazwać to yy, A, C, power chord, C i F. A to dlaczego? Bo gdybyśmy zagrali akordami, mamy A-moll, C, C i F. Gdybyście grali bez kapodastera, to byście mieli wtedy power chordy C, Dis, Dis i Gis. No i drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodoba. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.